Siemano widzowie, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. A dzisiaj trochę sobie porozmawiamy, a do tego pobudujemy. Dodam figurki i inne budowle do takiej makiety, jaką teraz widzicie. Już sobie tutaj ogólnie zbudowałem. Wcześniej były tu figurki z walki na Mandalore z trzeciego sezonu Mandaloriana. Mam tu kilka figurek, ale ich tutaj nie będę zbytnio tam używać, bo to są, jak robię jakieś animacje albo coś. Niedługo zobaczycie te niektóre figurki w nowych animacjach. Pierwsze co, to może zacznę od tego, że filmy nie pojawiają się systematycznie i to się dzieli na dwie rzeczy. W tym sensie, że nie w ten dzień. I przepraszam, że te filmy przekładam albo coś, ale teraz po prostu muszę się przygotowywać do bierzmowania. U mnie się przygotowuję już od 7 klasy. I po prostu w piątki, tym bardziej w pierwsze piątki miesiąca mam spotkania i to wszystko, więc po prostu no nie mam trochę czasu, dlatego chciałem przełożyć filmy na poniedziałek i teraz będą się pojawiać w poniedziałki, oprócz jednego, który pojawi się jeszcze ostatni raz w ten piątek, pojawi się film z recenzji, bo jutro powinien mi przyjść zestaw. Jak mi nie przyjdzie, to dopiero w poniedziałek nagram tę recenzję ze Star Wars Rebeliantów. Kupiłem sobie zestaw. Powinien jutro przyjść i trzymam za to kciuki. Po prostu powiększy mi armię. No i ogólnie to drugie, na co się dzieli, to to, że nie wstawiam filmów i nic nie piszę. Na przykład teraz się zdarzyła taka okazja, można tak to nazwać. Po prostu nie wstawiłem filmu i nie napisałem, że go przekładam. Bardzo za to przepraszam, dlatego też nagrywam ten film. Chcę wam powiedzieć, że właśnie w ten piątek wpadnie ten film. Znaczy w sumie inny, ale dobra, nieważne. No i po prostu teraz będą w te poniedziałki te filmy i teraz będę starał się też wam pisać na tych postach, że film będzie w razie czego przełożony, bo nie zawsze piszę, ale też nie zawsze mam czas, a jak już mam czas, to albo coś montuję, albo zapomnę po prostu. Sami wiecie, jak to jest z niektórymi właśnie takimi rzeczami. Jeszcze chciałem porozmawiać o tym, że filmy może się pojawiać, nie wiem, 2, 1 film w miesiącu, będę wam pisać jakąś rozpiskę albo coś, bo po prostu, no, jestem w 7 klasie i nauka, i bierzmowanie. Znaczy cieszę się, że idę do bierzmowania w tym sensie, tylko po prostu, no, mam inne sprawy niż nagrywanie i montowanie na YouTube'a właśnie, dlatego filmy będą się trochę rzadziej pojawiać na moim kanale teraz. Na pewno we wakacje będzie po prostu jakaś fala. Może zrobię jakieś daily, nie wiem, jeszcze się zobaczy, widzowie. Wiecie, jak to jest, czasem coś się obiecuje, potem się tego nie spełnia. Ja tego nie obiecuję, ale mówię, że może się takie daily pojawić. No i w sumie fajnie by było, jakbym zrobił takie daily. Muszę zacząć znowu na shortsy filmy wrzucać, bo dawno nie wrzucałem. Teraz robię jeszcze animacje. Staram wam się jak najwięcej filmów nagrać. No, trochę to trudne. Ale teraz przejdźmy na chwilę do makiety. No to to jest ATDP, które sam zrobiłem. Może nie jest najładniejsze, ale z tych klocków, które miałem z domu, fajne jest. Ogólnie tutaj sobie odpiąłem. Tak wygląda od środka ogólnie. Chwila, złapię ostrość, dobra. Dwa miejsca, tak jak powinno być. Wszystko się zgadza w 100%. I teraz nałożę tą figurkę do góry, bo tak też można, tutaj sobie tak lekko tam zaczepię. No i sobie nałożę. Od razu mówię, że jak chcecie, piszcie w komentarzu obojętnie jaki film. Ja odczytam i nagram wam, jak to zbudować, po prostu taką instrukcję, <laughs> można to tak nazwać. Lekko się tam to nie trzyma na nogach, chyba że się idealnie ustawi, bo ja też nagrywam dużo animacji i po prostu jak te nogi, tak można powiedzieć, że się przewracają, to w tym sensie, bo mi tak jest łatwiej trochę operować przy animacjach, bo ten efekt będzie taki, no nie wiem jak to nazwać, taki bardziej wiarygodny, że właśnie ta maszyna się tak przewraca. Teraz będziecie mieli w przyspieszeniu razy 2, ja wam będę normalnie mówić, ale będzie przyspieszenie razy 2. Chciałem też powiedzieć, że jeśli ten zestaw by mi nie przyszedł w tym tygodniu, bo może tak być, pisało, że niby we wtorek, czyli jutro, ale no, a właściwie to dzisiaj, bo wy to oglądacie we wtorek, jak ten film właśnie wpada we wtorek, czyli tak jakby dzisiaj, Więc oby przyszło, ale wiecie, jak to jest. Teraz będą te święta, to wszystko może przyjdzie, może nie, może być jakieś spóźnienie, ale jak będzie film, to znaczy, że przyszło, zdążyłem nagrać i zmontować, ale jak nie będzie, to wiecie, że film będzie w poniedziałek jakiś, a nie udało mi się zmontować, nagrać, bo nie przyszedł na czas. Więc z tego też powinniście trochę wiedzieć. Też chciałem wspomnieć o tym, że ostatnio byłem na targu staroci w Komornikach. Kupiłem właśnie tą figurkę, co jest przyczepiona do ATDP, tę na górze, tego kierowcę ATDP. I jeszcze mistrza Yodę, którego wam później pokażę. Teraz tutaj powpinam szturmowców, potem wam te mechanizmy, to wszystko popokazuję. Na razie powpinam tutaj szturmowców, no bo wiecie, baza imperialna bez szturmowców, no to trochę słabo to będzie wyglądało. Na pewno wam powiem, <coughs> oj, przepraszam, że będą animacje, no bo szkoda by było tego nie wykorzystać. Niedługo już się pojawi animacja, bo nad nią ciężko pracuję i staram się, żeby wyszła jak najlepiej. Dlatego też układam te figurki, bo niedługo zobaczycie, że animacja zrobi ogromne wow. Dobra, no to następną część, którą teraz przyczepiam, to jest właśnie śmigacz, no bo powinien być tutaj, trochę się zastanawiam, gdzie go umieścić, tu czy tam, bo wiecie, tak żeby był idealnie, ale tu go chyba zostawię, a może tam gdzieś? Poczekajcie, widzowie. <laughs> Przepraszam, ale tak żeby był idealnie, znaczy może nie idealnie, ale żeby to pasowało. Dobra, zostawię go tam, tam jest dobrze. Nie wiem, moim zdaniem z przodu jest git. Jeszcze kilka rzeczy tutaj poprzypinam, a wy znowu będziecie mieli, powiedzmy, przyspieszenie razy 5. Chciałem jeszcze wspomnieć o tym ATDP, że ogólnie można go obracać i to wszystko, bo to też w sumie tak fajnie wygląda, że wiecie, można sobie wszystko obracać i do animacji, i do postawienia, może też być do zabawy. No ogólnie fajne jest to ATDP moim zdaniem, może nie jest aż idealnie tak zrobione, ale to chyba dobrze, nie wiem. Tutaj jeszcze doczepię figurki. Maroka postawiłem tu i dodałem taki hologram.
I teraz jeszcze wezmę te figurki i je przypnę z tej strony, myślę, no i znowu spadło, ale na szczęście jest patent i trochę ta góra spada, to trzeba trochę tam opracować jeszcze. Teraz pytanie, jak to doczepić, żeby było tak idealnie. Ale chyba na razie tak zostawię, chyba że wpadnę na jakiś lepszy pomysł, bo no jest git. Do tego jednego imperialnego, nie wiem jak to nazwać, powiedzmy kierownika, doczepiłem taki panel jakby. Tutaj jeszcze jedną figurkę właśnie szturmowca, zwiadowcy. Tutaj trochę zmienię, bo dodam te dwie skrzynki i że w tą stronę idzie i tutaj dodam tego kierownika, że on tak jakby steruje. W tym sensie, że każe mu tam iść. Tutaj macie tam wszystkie jakieś tam, nie wiem, no ogólnie mieliście przed chwilą te wszystkie tam łączności, te panele sterowania. Tak to ogólnie wygląda. Widzieliście, jak to się otwiera, wszystko chyba już skończyłem właściwie. Chciałem wam bardzo podziękować. Tutaj macie tego Jodę, jak widzicie, jest oryginalny. O, dobra. Macie. Tutaj jest ta druga figurka. Z tych targów staroci w Komornikach bardzo wam polecam tam pojechać. Fajne tam są te figurki i to wszystko. No i co? Ja wam bym chciał już bardzo podziękować za to, że obejrzeliście ten odcinek. No i co? Yo!